Witam wszystkich. W tym filmie nagram test takiego ekstremalnie ostrego sosu, tak zwanego Deadline od firmy Chilli Hills. Akurat ten sos udało mi się znaleźć na festiwalu ostrości w Berlinie, gdzie byłem na konkursie w jedzeniu ostrych papryczek i wcześniej nagrałem z tego film na swój kanał. Ten sos tak się prezentuje. Jest to sos ekstremalnie ostry, ponieważ połowa jego składu no to jest ekstrakt o mocy dziewięciu milionów jednostek skali Scoville'a. Dodatkowo też zawiera papryki Carolina Reaper, Naga i Habanero. Przed zakupem tego sosu musiałem podpisać oświadczenie ze względu na jego ekstremalną ostrość. Moc wyceniona przez producenta to jest dwadzieścia na dziesięć aż. Wyceniona moc cała no to jest pięć milionów jednostek w skali Scoville'a całego sosu. Skład to jest następujący: pięćdziesiąt procent ekstraktu, papryki Carolina, Naga, Habanero, papryki słodkie, cebula, czosnek, sok z limonki, cukier brązowy, sól himalajska, ocet z białego wina i przyprawy. Zobaczę, czy się nagrywa jeszcze dla pewności. Jest dobrze. Ja przygotowałem oczywiście ręcznik papierowy. I w ogóle producent mówił, żebym przed konsumpcją tego sosu włożyć ten, tą butelkę do ciepłej wody na pół godziny. No bo jak się trzyma na przykład w lodówce, no to potem nie chce schodzić z butelki. I to w ogóle ma kroplownik, co jest na plus. No a potem kazali go wymieszać, wstrząsnąć. Więc teraz co zrobię? Sos przetestuję na quesadilli, a potem spróbuję bezpośrednio. Potem zobaczę, ile wezmę kropel. Mi się wydaje, że spróbuję dziesięć, ale to zale zależy, zależeć będzie od mocy. To otwieram i zobaczę zapach. Nie był otwierany. Dobra.
O. Czuję ten ekstrakt bardzo mocno. Czuję po prostu zapach tego ekstraktu. Soku z limonki i przypraw w ogóle nie czuję, w ogóle. Czuję tylko i wyłącznie w zapachu ekstrakt o mocy dziewięciu milionów jednostek. Nic więcej. Zapach jest bardzo gorzki i odrzucający. No to spróbuję na quesadilli z kurczakiem i z serem. Zacznę od trzech kropli. O, trochę mi się więcej wzięło. A trudno. A potem będę sobie zwiększał. To są te trzy krople. No, po zapachu czuję, że to będzie mocne. Już czuję, już czuję. Już czuję od razu ciepło. No, gorzkie jest bardzo. W smaku tu czuję tylko popiół, nic więcej. W smaku kurczaka sera jeszcze czuję przy takiej ilości. No już czuję ostrość. Mimo że dałem tylko trzy krople, no to już czuję ostrość wyraźnie. Rozkręca się jeszcze. To teraz dam, dam z pięć kropli.
O, na sześć poszło. <clears throat> To niech będzie sześć. Teraz to będzie tyle? No teraz jak nie jem, tak przez chwilę, no to czuję to ostrość, jak się trzyma. Na razie mnie jeszcze tak nie męczy, ale już czuję wyraźnie. Cała butelka była w ogóle za trzydzieści pięć euro, jak coś. Już bardziej teraz uderza na podniebienie. I goryczka jest większa. No to teraz zwiększę ilość do dziewięciu kropli. No teraz już czuję wyraźniej. Czuję ogień, jest grubo. Teraz dziewięć kropli będzie?
No, zatoki już do przeczyszczenia. Kurczaka jeszcze wciąż mogę wyczuć. No ale samo w sobie smaku, no to jest po prostu popiół. Po prostu ten smak dziewięciu milionów. Żyletki czuję. I teraz będzie dwanaście kropli.
To jest te dwanaście kropli. No jeszcze raz tak, y, ekstrakt zabija smak kurczaka.
Jest ogień. Poszło. Trzy minuty odczekam. A więc to, co chciałbym powiedzieć odnośnie tego y, sosu w Quesadilli y, Deadline. No to przy pierwszym kawałku, gdzie dałem trzy krople, no to czułem już od razu uderzenie ostrości. Goryczkę czułem, ale nie była jeszcze aż taka duża. Ostrość jeszcze była tak, wtedy jeszcze taka znośna i przyjemna. Przy drugim kawałku sześciu kroplach czułem różnicę, ale też jeszcze nie zaatakowała mnie ostrość aż tak mocno. Ale już od trzeciego kawałka, gdzie dałem dziewięć kropli, i od czwartego kawałka, gdzie dałem dwanaście kropli, no to już zaczęła się zabawa. No to już czułem wyraźnie żyletki na języku. Czułem, że już tak w podniebieniu już mnie bardzo mocno rozpalało. I czuję, że już tak do, dotykanie czegokolwiek, no to już tak trochę boli. No jeżeli chodzi o wrażenia smakowe, no to w smaku czuć po prostu tylko popiół. Czuć tylko ten smak ekstraktu o mocy dziewięciu milionów. Nie czuć żadnych przypraw, nie czuję żadnego soku z limonki.
No więc to samo w sobie jest niestety gorzkie, ale jak się da w takiej rozsądnej ilości do potrawy, no to jeszcze tak goryczka nie zdominuje smaku potrawy, tylko podkręci ostrość. Po prostu im więcej da się tego sosu do potrawy, no to jest większe ryzyko, że będzie się czuć te, ten smak popielniczki, tego ekstraktu. A więc na razie w ostrości to zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. I myślę, że jak upłyną te trzy minuty, no to spróbuję te dziesięć kropli na łyżeczce. Czyli tyle co wcześniej, czyli tyle jak w przypadku gdy brałem tego ekstraktu Da Bomb, The Final Answer, dziesięć kropli Mad Doga Magnum o mocy czterech milionów. Oczywiście mam na myśli te wcześniejsze wyzwanie z ostrymi nachosami z ekstraktem, które nagrałem dwa miesiące temu. No czuję te cały czas takie pieczenie na podniebieniu, ale jest stabilnie. To to będzie dziesięć kropli. Muszę wstrząsnąć. Jeszcze trzy krople. O, dobra. To jest te dziesięć kropli.
Zobaczymy, będzie grubo. I spróbuję czekać pięć minut bez łagodzenia sobie czymkolwiek. trzy, dwa, jeden, start. Poszła? Popiół czuję? Uderza? Rozkręca się. <clears throat> No to <clears throat> trochę mnie tak <clears throat> głos zaburzyło. Ale to chwileczkę już zaraz przejdzie. <clears throat> Strasznie mnie tak uderzyło w gardło. I to mi tak trochę głos zaburzyło. No czuję już takie mocne ognisko w gardle. No i czuję też popiół. No więc też w tym samym sosie czułem też wyłącznie ekstrakt i nic więcej. Nie czułem żadnych przypraw, ani soku z limonki. Tylko po prostu te dziewięć milionów. I tyle. No to czuję, że jeszcze trochę rośnie w gardle. Język okej, ale gardło strasznie obrywa.
Jest grubo. pięć milionów może mieć jak najbardziej w mocy. Jak najbardziej te pięć milionów może mieć. Już powoli zaczynam panować nad ostrością w buzi. Ale wciąż czuję takie mega mocne palenie. No już trochę na klasie rozgrzało. No dobra, pięć minut minęło. No już ostrość akurat osiągnęła chyba już maksymalny poziom. Ale jeszcze się wyraźnie trzyma. No więc podsumowując, sos jest bardzo mocny. pięć milionów może jak najbardziej mieć.
No ale smaku i zapachu jest bardzo gorzki. No bo czuć tylko i wyłącznie ekstrakt o mocy dziewięciu milionów jednostek w skali Scoville'a. A więc za moc mogę jak najbardziej go polecić. No za smak to wi- wiadomo, że nie. A więc już idę po lody śmietankowe. Dzięki za obejrzenie, cześć!